Teraz zwróć uwagę, że tu mamy podane ułamki zwykłe, no albo liczby mieszane. Liczba mieszana to ułamek zwykły, który ma w dodatku jeszcze całości. No i mamy podpunkt A, tu jeszcze jest bez całości, czyli 3 dziesiąte, to się równa. No i tak, 0 całości to widzimy, więc będzie 0 przecinek. I teraz tu w mianowniku dziesiątka, czyli będzie jedna cyfra po przecinku. I co? Tą cyfrą będzie nasz licznik, ta trójka nam tu wskoczy i mamy zamianę poprawnie wykonaną. Podpunkt B, 2,7, tu mamy już całości, to jest to nasza dwójeczka, ona określa nasze całości. Musi być przecinek, bo to ułamek dziesiętny. I teraz dyszka w mianowniku, jedna cyfra po przecinku i wskakuje nam ta siódemeczka. Podpunkt C, mamy ułamek 8,58, całości ciach i mamy jedno miejsce, drugie miejsce. Dlaczego? Bo są dwa zera. I wartość licznika nam wskakuje. Zapisujemy ją zawsze od końca, czyli pierw ósemka, a później piątka. W późniejszych przykładach zobaczycie, dlaczego zapisujemy je od końca, ale to dopiero w trudniejszych. I ostatni D, 123 tysięczne. Nie mamy całości, więc jest 0 przecinek. Raz, dwa, trzy, bo są 3 zera. No i licznik ten tak ładnie ułożony wskakuje nam. Zobaczcie, zapisuję go sobie od tyłu i mamy 123 tysięczne.